Zapowiedzianie, ale dzień dobry. I widzicie to? Widzicie ten komentarz? Ja nie nagrywam tego dlatego, że nie wiem, bo mi się dzisiaj chce, czy co, nie, no chce mi się, tylko dlatego, że nie wiem, że nagrywam to za was, tylko wrzucę to też dzisiaj, wrzucę to we wtorek, tak jak nagrywam. I patrzcie na to. Ona nie wiedziała, kim ja jestem. Ale jak już zaczęłam gadać tutaj, to już takie, aha, wiem. I tak wygląda to póki co. I zmieniałam sobie, ej, nie tak? Zmieniałam sobie awatar i teraz jest taki, bo zaczęłam sobie rysować i może wam pokażę. Jest to coś, gdzie szkic zrobiłam sama. I to jest mój szkic.